Witajcie, drodzy handlowcy i inwestorzy. Z Tobą GURU.Markets. Zaczynamy od ogólnych informacji o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu parametrowi nieco bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz wstrzymać wideo. Zachęcamy do dokładnego rozważenia wszystkich parametrów badanej organizacji. Teraz porównajmy obecne wyniki firmy EnerSys, ticker ENS. Ta recenzja została utworzona na podstawie danych na dzień 8 kwietnia 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma EnerSys należy do podkategorii Prom Elektron. W ocenie biorą udział 64 organizacje, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Ostatecznym rozwiązaniom przyjrzymy się na końcu filmu. Ogólny wynik dla firmy 6,5 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii to 1,7 PKT. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na amerykańską giełdę, zobaczymy, że średni wynik dla giełdy w sumie wyniesie 1,9 punktu. Wobec wyniku 6,5 punktu za EnerSys. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki EnerSys i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki EnerSys wykazał zmianę o minus 11,1%. Wobec zmian cen w podkategorii minus 11,7%. Nie mówi to nic jasno, ale trzeba wziąć pod uwagę ten fakt. Kapitalizacja rynkowa spółki EnerSys wycenione na 3,2 miliarda dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi 540 miliardów dolarów. EnerSys ma udział na poziomie 592 tysięcznych procent i należy do małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na 1,84 miliarda dolarów. Kapitalizacja bilansowa podkategorii wynosi 130 miliardów dolarów. EnerSys stanowi udział w wysokości 1,421%. Porównując zajęte udziały giełdowe i wartość księgową, możemy zobaczyć, co następuje. Zajęty udział EnerSys w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi 592 tysięczne procent.
Kapitalizacja bilansowa wynosi 1,421%. Jest to o 140% więcej niż udział wartości wymiennej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej podkategorii dobra 1 PKT. Badana firma ma zobowiązania finansowe o wartości 1,307 miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe do wartości księgowej stanowią 71% kapitałów własnych. Ocena na podstawie poziomu zobowiązań finansowych spółki akceptowalna 0 punktów. Stosunek wartości giełdowej spółki do jej zysku wynosi 9,7. Średnia w podkategorii wynosi 23,5 i jest o 59% niższa niż w podkategorii. Ocena stosunku ceny rynkowej firmy do jej zysku w porównaniu do firm w podkategorii bardzo dobra 2 PKT. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 328 milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe zyski za nadchodzące 12 miesięcy wyniosą 391 milionów dolarów. O 19,3% więcej niż obecnie. Ocena przewidywanego przyszłego zysku na tle spółek z podkategorii dobra 0,5 PKT. Stosunek ceny do sprzedaży spółki wynosi 0,9. Średnia w podkategorii wynosi 2,2 i jest o 59% niższa niż w podkategorii. Ocena wskaźnika wartości wymiany do swoich przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 3550 milionów dolarów. Wstępnie oczekuje się, że przyszłe przychody na nadchodzące 12 miesięcy wyniosą 4240 milionów dolarów amerykańskich, czyli o 19% więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii dobra 0,5 PKT. Marża wynosi 9,2%, przy średniej dla podkategorii 9,3%. Różnica między średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 0%. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii akceptowalna 0 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 1,199%, czyli o 103% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Co świadczy o braku równowagi w aktualnej wartości rynkowej spółki ENS, najprawdopodobniej w kierunku niedoszacowania.
Kwota kapitału rynkowego na każdego pracownika firmy wynosi 296 tysięcy dolarów, a dla podkategorii 600 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi 50,7%. Ocena wielkości kapitału rynkowego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii dobra 0,5 PKT. Kwota zysku na pracownika wynosi 30,4 tysiąc dolarów. Średnia dla podkategorii 25,5 tysiąc dolarów. A różnica pomiędzy średnią dla podkategorii a wskaźnikami firmy wynosi 19%. Ocena zysku przypadającego na indywidualnego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry 0,5 PKT. Przychód na indywidualnego pracownika organizacji wynosi 329 tysięcy dolarów. Według podkategorii 275 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 20%. Oszacowanie przychodu na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii dobry 0,5 PKT. Akcje zwarte wynoszą 1,7%, przy średniej podkategorii wynoszącej 2,2%. Jest to wskaźnik możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 22% ENSYS. W podkategorii poziom ten wynosi około 29%. Technicznie rzecz biorąc, papiery wartościowe podkategorii są wyceniane wyżej niż papiery spółki ENSYS. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 81,05 dolarów. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około 119 dolarów. Różnica między ceną faktyczną a prognozą konsensusu wynosi około 47%. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej w danym sezonie przez system informacyjno-odniesienia GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych ENSYS system odniesienia do wyceny akcji GURU.Markets zapada następująca decyzja. Otworzyć zlecenie na podwyżkę po cenie 81,06 dolara amerykańskiego za akcję. Zamówienie jest otwarte, ponieważ firma ma dość wysoką ocenę. Ocena organizacji opiera się na podejściu oceniającym wskaźniku Akimy.
Take zysk wynosi 87,42. Stop loss ustawiony jest na 74,7. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku transakcja zostaje automatycznie zamknięta po zakończeniu notowań giełdowych w dniu 8 maja 2025 roku lub w ostatni dzień roboczy przed tą datą. Serce, SMTC, stanie się równoważącym zleceniem sprzedaży. Film dotyczący zlecenia salda będzie lub był już opublikowany na tym kanale. Przy zamykaniu jednego ze zleceń głównego lub bilansującego. Odwrotna kolejność jest ustalana automatycznie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets. Jesteście naprawdę najfajniejszą publicznością.